Wypada się cieszyć.
Szybciej, panowie, szybciej, my za chwilę będziemy. Szybciej, szybciej, Gary, move out! Matboy, szybciej! Matboy, jeszcze szybciej! Tak, zaraz będziemy.
Drodzy telewòbzérnikòwie telewizji CSB TV i programã SNWC, jô terô apelujã do wszëtczich waju, żebësta wa mie pòmògla zwikszëc òglądalnosc negò programù. I jô móm taczi pòmësł. Jô terô wëstawiã do waji rãce tak. Czedë jô to zrobiã, wa trzimajta rãce tak. I tedë mëslita głãbòkò ò tim, żebë ta òglądalnosc sã zwikszëła. Òkej, jô pòliczã tedë do piãcu i wszëtcë strzepùją rãce, a òglądalnosc sã zwikszi. Okej, let's go. One, dwa, trzë, four, piãc. I strzepùjemë terô rãce. Strzepùjemë rãce, strzepùjemë rãce. I jô czëjã ju terôzka, że ta òbzéralnosc sã zwikszëła. Dzãkùjã wama baro.
Łeb mi pęka od tego rabanu. Masz coś od bólu głowy? Wykończyły mnie te amory z babci alkowy.
Ale było tak, jak mówiłam dokładnie. I mnie się wydaje, że tak jest ładnie.
Młoda jesteś, głupia. Niewiele wiesz. Lepiej se usiądź. Jabłko chcesz?
Nie.
To ten eksperyment, co ci mówiłam. Na końcu okaże się, że się nie myliłam.
Dużo nam się zarzucało, że trafiamy tylko do młodzieży i nie interesujemy się rzeczami, które się dzieją w mniejszych miejscowościach. Trafiliśmy do chałup, gdzie właśnie skończyło się.
Skończyła się próba generalna przedstawienia Czerwony Kapturek, kolejnego przedstawienia naszego teatrzyku działającego przy Stowarzyszeniu Mieszkańców Chałup Blizny.
Pani Ewo, jak to się stało, że kupa ludzi się nagle zbiera i no nie, no umówmy się, tracą swój wolny czas, poświęcają się dla jakiejś tam idei. Jak się pani udało połączyć wszystkich ludzi w taki cel?
Może parę sprostowań. Kupa to może w stosunku do chałup, bo rzeczywiście to nas około 10, trochę ponad 10 osób, więc żadna wielka kupa.
W takich małych społecznościach jeszcze jest trudniej.
Trzeba zacząć od Stowarzyszenia Mieszkańców Chałup, pod egidą którego działamy.
Dobra, ale musimy przyspieszyć, musimy przyspieszyć.
I w tym film nie aż tak.
Przejdźmy do teatru.
I przedstawienie się bardzo udało, ale przede wszystkim spotkało się, nasze próby okazały się fantastyczną Fantastycznymi spotkaniami towarzyskimi, gdzie możemy nie tylko rzeczywiście pracować nad tekstem, nad sztuką, ale możemy sobie fajnie porozmawiać i miło spędzić czas. Wymyśliliśmy, że nie będzie to projekt jednorazowy, tylko cykliczny, a więc stąd pomysł na kolejne przedstawienie, tym razem Czerwony Kapturek. Mamy nadzieję, że wyjdziemy z tych opłotków dziecinnego spektaklu i w przyszłym roku uda się nam zrobić spektakl stricte dla dorosłych, chociaż szczerze mówiąc ten Czerwony Kapturek nie do końca jest dla dzieci.
Dobrze, a podpatrujecie inne teatry? Na przykład w Luzinie jest teatr, który dość długo funkcjonuje i w innych miejscowościach też takie teatry się znajdują. Czy podpatrujecie konkurencję, czy...
Szczerze mówiąc nie podpatrujemy, to wynika z naszych szczupłych zasobów czasowych, ale my byśmy, bo te teatry amatorskie grające tutaj w okolicy, z tego cośmy słyszeli, to one raczej idą w taką szufladkę folklor. One grają po kaszubsku albo coś takiego. My byśmy nie chcieli być w to wepchnięci.
A dlaczego?
Dlatego no, z różnych, myślimy raczej o scenie, może to górnolotnie zabrzmi ogólnopolskiej, to jest pierwsza sprawa.
No tak, my też myślimy o ogólnopolskiej telewizji.
No to myślmy razem, <laughs> może coś z tego wyjdzie. A druga sprawa to no, wynika to z takiej prostej technicznej przyczyny, nie wszyscy znają kaszubski. I nie my, członkowie teatru. Znaczy szczerze mówiąc, dokładnie mówiąc, ja nie znam.
Zauważyłem taką tendencję, że występują osoby, no umówmy się, w pewnym wieku i jakby nie ma tej takiego połączenia jeszcze młodości, takiej stricte, żeby zaangażować tą młodzież. Przecież ta młodzież też w chałupach i w tych okolicznych miejscowościach się znajduje, prawda?
To jest drugie nasze przedstawienie. W pierwszym naszym przedstawieniu Kopciuszek średnia wieku była od 14 do...
Czyli można powiedzieć, że odstraszyła pani tą młodzież.
Nie, można powiedzieć, że ta młodzież się bardzo pchała, ale dorośli również chcieli.
Drodzy telewòbzérnikòwie, terô jô mdã energetizowôł tã bëlną kaszëbską wòdã dlô waji do picô, abësta zwiększilë jesz barżi tã òglądalnosc, żebë ta òglądalnosc przepłiwała przez naji wszëtczich. Okay, let's go.
Teraz jest przedstawienie Czerwony Kapturek. Nie zarzekamy się, dla nikogo nie zamykamy drzwi. Był ogłoszony casting.
A właśnie, jak taki casting wyglądał? Bo to jest ciekawy temat.
Myśli pan, że on jest ciekawy?
No ja myślę, tego, jak ja robię castingi, to jest ciekawie.
No to być może to przed nami, bo nasz casting nie był ciekawy. Nasz casting wyglądał tak, żeśmy poogłaszali, gdzie umieliśmy i gdzie zwykle ludzie czytają tego typu ogłoszenia. No i przyszły te wszystkie osoby, które są w teatrze. Nikt poza tym.
Można powiedzieć, że stanowić taką jedną wielką teatralną rodzinę.
Dokładnie, dokładnie.
Jak to dobrze brzmi.
Bardzo to dobrze brzmi, bardzo.
Ale nie uwierzę, że nie ma kwasów, że na przykład pan Wilk nie chciałby zagrać jakiejś pierwszoplanowej postaci. Zresztą tak, Kopciuszek, ale moment, moment, moment. Zresztą tak, Kopciuszek, Czerwony Kapturek, Królewna Śnieżka, jeszcze kiedy będzie rola męska?
A gajowy to jest, przepraszam, rola żeńska?
Ale ja nie widzę, żeby Gajowy był w tytule tego spektaklu.
Ale była, przypominam, Kopciuszka, tam bardzo ważną rolę grał dworzanin, grał król.
Ale to są role poboczne, pani Ewo, jakby nie patrzeć.
No może fakt, wynika to...
My chcemy Krasnala Dawida.
Ja myślę, że problem tkwi nie w teatrze, tylko w panach ogólnie i to nie jest kwestia chałup.
A Johna Maria Reszkę pani zna?
To jest... Nie znam.
Właśnie. John Maria Reszke walczy, żeby państwo go poznali.
Okej, Artur, mògã jô ù ce nagrac promo mòjégò programù, no bò të wiész, ta òglądalnosc tam tak nie sygô, no.
Tak, możesz, oczywiście.
Okej, thank you, Artur. Jô bë chcôł dzysô wëpromòwac naji programa SNWC, bò jô miôł czëté, że nam òbzéralnosc spadiwô.
I të tim môsz tã òbzéralnosc?
Nié, nié, jô mùszã zrobic cos, żebë mòc ten program promòwac. Dlôte jô terô ju zachãcywóm waji do òbzéraniô mòjégò programù SNWC, sobòta, 17:45, to je w TV CSB.
Zwikszimë òbzéralnosc z Radia Kaszëbë. SNWC, 17:45, sobòta. Zwikszmë tã òbzéralnosc razã.
Czy myślała pani o jakiejś kolaboracji, żeby połączyć? Taki zrobić wielki, wielki kaszubski albo pomorski projekt, żeby na przykład połączyć kilka tych teatrów lokalnych, żeby jakoś się zebrać.
Ty, powiedz coś jeszcze o Luzinie.
Na przykład, ja mówię, ten teatr w Luzinie, tam też w ogóle Luzino to jest kuźnia młodych talentów, jest Bartłomiej Kunc na przykład, wokalista zespołu Czad. Także może jakoś w tą stronę iść.
Kolaboracja troszkę pejoratywnie brzmi, ale rozumiem współpraca taka pozytywna. Ja widziałabym taki rodzaj współpracy w przeglądzie takich pomorskich teatrów, ponieważ panowie mają lepsze rozeznanie w terenie, z tego co słyszę, i orientują się, że takich teatrów jak naszych jest jeszcze parę.
Jest więcej, dokładnie.
Ja bym pod egidą któregoś z urzędu albo starostwa na przykład widziała taki przegląd.
Bo wie pani, o co chodzi? Bo jakby rywalizacja podnosi poprzeczkę.
Ale widziałabym taką formę współpracy w formie przeglądu takich teatrzyków amatorskich działających czy w gminie, czy w powiecie, mówiąc szerzej, i pod egidą starostwa, i tu bym apelowała, starostwa czy gminy, i tu bym apelowała do władz.
A właśnie, jeżeli chociaż mówimy o władzach.
Tak, będziemy o nich mówić, dobrze, dobrze.
Tak.
A jest pan pewien?
Mamy no.
No dobrze.
No pewnie, że tak, to jest telewizja prawdy.
No to ja zacznę.
<laughs> No dobra, to jedziemy. To ja najpierw pojadę pierwszy.
Ja nie lubię. <laughs> Nie, nie, nie.
Mamy, nie, dobra, nie, my lubimy.
Nie, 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 dobra, lubimy.
Jest pani Grażyna Cem, nowa burmistrz. I czy jest jakaś szansa dotacji na taką inicjatywę? Bo pani wcześniej wspomniała, że to jest jakby cały czas za państwa pieniądze robione, czy jest jakaś inicjatywa Urzędu Miasta, czy w ogóle były jakieś czynione próby, bo może oni o was nie wiedzą.
Tak. Poprzednie nasze przedstawienie Kopciuszek zorganizowaliśmy dwa spektakle. Pierwszy spektakl był ogólnie dostępny, drugi zaprosiliśmy w cudzysłowie VIP-ów, między innymi władze.
I nie przyszli.
Wczesnie przyszli, byli bardzo zadowoleni.
Przyszli.
Zresztą w zeszłym roku z grantów otrzymaliśmy dotacje, które częściowo przeznaczyliśmy na teatr.
Czerwony kapturek, kapturek, najlepszy jest. Czerwony kapturek, kapturek, on
Panie Ewo, żeby tak puścić troszeczkę wodze fantazji, jakie marzenia na przyszłość?
Marzenia na przyszłość. Przede wszystkim chcielibyśmy wziąć udział w jakimś ogólnopolskim przeglądzie teatrzyków amatorskich. Jest taki przegląd, nazywa się...
A nie macie kasy na bilety.
Ale my sobie zarobimy. My sobie zarobimy, znajdziemy sponsorów, na przykład z telewizji apelujemy.
Bardzo dobrze.
Chcemy w takim przeglądzie.
<laughs> Myśmy się jeszcze, panie Ewo, za benzynę nie rozliczyli. Dobrze.
Watch CSB, SNWC. Watch CSB, SNWC. Dobri dzéń, John Maria Reshke. Jô tu dzysô promùjã programã SNWC. Proszã, tu je ùlotka naji TV. Jesz jedna ùlotka i jesz ùlotka.
Jest CSB, to ja MS i lubię kiev. Bez kaski obejrzysz nas też, bo to dla ciebie właśnie jest telewizja free, free for air. Młoda ekipa pełna zapału tworzy ten program dla wszystkich w kraju. Ja już wiem, że to wypali, bo CSB
Jo, i jô móm nôdzejã, że wa terô bãdzeta òglądac ten program. Sobòta, 19:45, 17:45.
Kaszubi robią Medialny krok.
Tak je. Baro proszã. Dobri dzéń, John Maria Reshke. Jô promùjã tu programã SNWC. Òbezdrzita mie w TV? Zobaczycie to w TV? Super. I jesz ùlotka, baro proszã. Jo, to je taczi
Z ciekawości nie wytrzymam, jaki tej opowieści będzie finał.
Mnie tam już nic nie zdziwi. Oni są wszyscy tacy poczciwi.
Niektórzy zaczynają, jak nasz młody tutaj teatr, a zespołowi Kiev Office, który był w pierwszym naszym odcinku, udało się wydać drugą płytę, Anton Globba, i jest on, ten krążek do zakupu. SNWC, widzimy się już za tydzień. Dziękuję bardzo.
Dobri dzéń, mieszkańcowie Kaszëb! Jô wama dajã te ùlotczi CSB. Wa jã bierzta, a òbzérajta naji programã. I nawetka platczi wama dóm. A co tam?